Witajcie, dzisiaj odpakujemy kilka konsolek, które trafiły ostatnio do nas. Zaczniemy od Game Boya Micro. Dobra, zobaczymy, co jest w środku. A, z dwóch stron trzeba otworzyć i wysuwamy oddzielne pudełko. Jeszcze go nie otwierałem w ogóle. Nigdy. Ok. W środku standardowo papiery, papiery, jakaś ulotka, papiery, sam Game Boy, który jest naprawdę mikro, z wielkości nawet mniejszy od mojej dłoni, ładowarka i folia prawdopodobnie z ładowarki. Ok. Na razie odstawimy go na bok i rozpakujemy jedną z moich ulubionych gier, The Lost Vikings, przy której naprawdę spędziłem wiele godzin. Też był to nasz Game of the Day kiedyś wrzucany na stronę. Także zrobimy mały unbox i włączymy naszego Mikrusa. Ok, w środku papiery, instrukcja w języku angielskim, miejsce na notatki, opisy postaci i tak dalej. Dobra, miejmy nadzieję, że konsola jest naładowana. Czy się to włącza w ogóle? Tutaj? Tak. W grze chodzimy trzema wikingami, każdy ma inną moc. Jeden jest akrobatą, łucznikiem, miecznikiem i gościu z tarczą. I poruszamy się wszystkimi trzema osobami w jednej rozgrywce. Dzięki temu możemy sobie tam wspomagać się. Mniej więcej na podobnej zasadzie będzie działać Zelda Triforce Hero. Dobra, przyspieszymy. Słabo trochę widzę, ale... Okej, i zaczynamy pierwszym. Jest to akrobata.
Zostaliśmy porwani przez kosmitów. Tu zaczyna się nasza przygoda. Okej, którym się tu przełączało? Moment, bo potrzebny mi jest gościu z tarczą. O. O, i w tym momencie zablokowaliśmy sobie przycisk, znaczy laser. Teraz łucznikiem musimy sobie tam podejść. A niestety nie mamy już akrobaty, bo zginął. No nieważne, ale polecam bardzo tę grę. Dobra, lecimy dalej. Teraz coś dla fanów Pokémon i słodkiego Pikachu. Konsola 3DS XL z serii Pokémon. Dobra, lecimy zobaczyć, co jest w środku. Nie będziemy tu pokazywać pudełka, bo nie o co tutaj chodzi. W środku jest karton, karta gwarancyjna. Po polsku. Jakaś ulotka, jak tam sobie trzymać, manualsy i inne pierdoły. I sama konsola, która wygląda bardzo fajnie. W środku jest biała, a po zewnętrznej mamy uśmiechniętego Pikachu. Ok, włączymy, sprawdzić, czy działa. Działa. To tyle. Nie ma do niej niestety żadnej gry. Następny będzie klasyczny Game Boy z Tetrisem. Do niego odpalimy Super Mario Land. Ciekawostka jest taka, nie wiem, czy będzie widać, jest to pierwsze wydanie europejskie jeszcze z edycji Bandai, które było wydawane w Wielkiej Brytanii, jak tutaj widać. Ok, otwieramy. A może jeszcze pokażę z tyłu. Niestety z tego co wiem nie ma słuchawek w zestawie, ale i tak jest bardzo ciekawy. Ok. Otwieramy styropianowe pudełeczko. I tutaj tak, Service Center, Club Nintendo, instrukcja do Tetrisa, sam Tetris, oczywiście wydanie angielskie, manualsy i tak dalej do Game Boya, kabel do zlinkowania naszych konsol i sam Game Boy.
W bardzo dobrym stanie, nie ma rys, ma zaślepkę. Także załadujemy mu baterię. Zobaczymy, czy odpala, bo to różnie bywa z takim starym sprzętem. Odpala. Ok, to mamy tutaj dwie wersje Mario, amerykańską i europejską. I ta jest też z dystrybucji Bandai, także ją odpalimy. Ok, w środku gra, instrukcja i reklamówka z grami na Game Boya i na Super Nintendo. Odpakowywujemy. <laughs> O, wchodzi jak w dziewicę. <laughs> Spróbuję złapać ostrość. Nie wiem, mam nadzieję, że coś widać. No i jest to pierwszy Marian, przy którym też spędziłem wiele ciekawych godzin gry. Mógłbym opowiedzieć o czym coś więcej o tym, ale już naprawdę wiele osób nagrywało o tym filmiki i wszystko inne możecie znaleźć na Wikipedii, a my po prostu robimy to, co chcemy. Okej, to chyba wszystko z dzisiejszych konsolek. No, może coś wygrzebiemy, to dorzucimy na koniec filmiku, a ja spadam grać.